Zdecydowanie Gruzini są podrywaczami. Jednym z pierwszych pytań jest właśnie: mąż jest. I to jest pytanie. Mąż, który jest w Polsce, nie działa. Mąż, który jest nawet ze mną tutaj, ale nie ze mną w tej taksówce i nie jest, jest jakiś zagraniczny, nie działa. Jedyne, co może czasem zadziałać, to jest, jeżeli się powie, że się ma męża Gruzina, no to jest takie trochę zejście z tonu.
Dziś w Ogarniam Podróże na tapetę bierzemy klejnot południowego Kaukazu, czyli Gruzję, a opowie o niej reporterka, dziennikarka i podróżniczka Stasia Budzisz. Kiedy twoja fascynacja Gruzją się zaczęła?
Otóż ja pierwszy raz pojechałam do Gruzji, to było prawie 10 lat temu. Ja pojechałam po prostu na urlop, na jakieś wakacje, jedne, drugie, dziesiąte potem. I w którymś momencie tak się zaczęło moje życie układać, że wiele z tą Gruzją zaczęłam łączyć. No, zaczęłam pisać doktorat, który jest taką moją wielką bolączką, ponieważ go nie napisałam jeszcze, właśnie też związany z Gruzją.
To znaczy, że masz coś jeszcze do zrobienia w tej Gruzji i do odkrycia na kolejny odcinek.
Tak, <laughs> to jeszcze mam do zrobienia bardzo dużo. Bardzo dużo, więc później związałam całe swoje życie, no prawie całe swoje życie zawodowe z Gruzją, ponieważ zaczęłam tam pracować, między innymi przy projektach międzynarodowych, które zajmowały się osobami z niepełnosprawnościami. Oprócz tego no, pracowałam jako dziennikarka, no i pracuję też jako pilot wycieczek.
Stasiu, ty mówisz, że chcesz zdemitologizować Gruzję. Co to znaczy? Jakie mity o niej słyszałaś?
<laughs> Jakie słyszałam, jakie funkcjonują, są i są powszechnie znane. To znaczy, że Gruzja jest krajem, który jest otwarty, gościnny, przyjemny, że wszystko, co się dzieje w Gruzji, jest bezinteresowne, wspaniałe i dobre. I tak jest. Natomiast nie do końca, ponieważ Gruzja ma też drugą swoją stronę, coś, co się kryje za jej fasadą, właśnie tej takiej pięknie przedstawionej supry, gościnności, bezinteresowności.
Jakie właśnie zwyczaje czy nieoczekiwane zachowania Gruzinów na nas czekają? Czego możemy się spodziewać?
To znaczy na pewno, kiedy przyjedziemy do Gruzji, spotkamy się właśnie z gościnnością. To jest jakby oczywiste i wszyscy, właściwie cały Kaukaz, nie tylko Gruzja, słynie z gościnności i właściwie jest ona dostępna na każdym kroku, gdziekolwiek nie pójdziemy, czy to będzie restauracja, czy to będzie ulica, czy to będzie dom prywatny.
A jak się przejawia ta gościnność?
No, przejawia się w ten sposób, że nie można odejść od stołu i jest to bardzo niebezpieczne, ponieważ bardzo często się nie można odejść od tego stołu pod wpływem po prostu zbyt wielkiej ilości alkoholu, na przykład już o jedzeniu nie wspomnę.
A czy są jakieś rzeczy w Gruzji, o których trzeba wiedzieć, żeby bezpiecznie po niej podróżować?
To znaczy Gruzja jest bardzo bezpiecznym krajem do podróży, również do podróży samotnie podróżujących kobiet, również do tego, by kobieta podróżowała samotnie po tym kawałku świata i zachować trzeba tak naprawdę wszelkie zasady bezpieczeństwa, które obowiązują na całym świecie. W Gruzji jest może troszeczkę bardziej niebezpiecznie, ale to też jest być może za duże słowo, ale pod kątem takich właśnie stosunków damsko-męskich. Po prostu nie należy zawsze jakby wchodzić w otwarte relacje z różnymi mężczyznami, których spotkałem po drodze.
A czy Gruzini są na coś specjalnie wyczuleni? Na jakieś zachowania? Gesty może?
Gesty chyba nie. Znaczy na pewno Gruzini i Gruzinki zwracają uwagę na to, że ktoś jest wulgarny. To nie jest jakby przyjęte, żeby właśnie być wulgarnym w jakikolwiek sposób.
Z jednej strony mówisz, że Gruzja jest bezpieczna dla kobiet samotnie podróżujących, z drugiej, że mężczyźni bywają zaczepni, jeśli dobrze to zrozumiałam.
Bywają, tak, bywają. Natomiast no, w momencie, kiedy się przestrzega zasad takiego, jak to określić, no takich zasad po prostu bezpieczeństwa, no to nic tam nie grozi. Zdecydowanie Gruzini są podrywaczami. Jest to oczywiście uogólnienie, natomiast no, bardzo często można spotkać się z takim podejściem. Bardzo często, kiedy jadę sama taksówką, to zdarza mi się wchodzić właśnie w tego typu dyskusje, bądź nie wchodzić, znaczy nie doprowadzać do tego, żeby one powstały. I z reguły jednym z pierwszych pytań jest właśnie mąż jest. I to jest pytanie. No i potem jak odpowiadam, że tak, no to potem jakby mąż, który jest w Polsce, nie działa. Mąż, który jest nawet ze mną tutaj, ale nie ze mną w tej taksówce i nie jest, i jest jakiś zagraniczny, nie działa. Jedyne, co może czasem zadziałać, to jest, jeżeli się powie, że się ma męża Gruzina, no to jest takie trochę zejście z tonu.
O proszę, czyli to dużo zmienia. Czy Polak na przykład, czy Gruzin?
Tak, także polecam, tak. Polecam, można mówić, mam męża Gruzina, to może jest takie trochę bezpieczniejsze.
Skoro mówimy o samotnym podróżowaniu kobiet po Gruzji, to powiedz, czym najlepiej się po niej poruszać?
Najlepiej poruszać się taką komunikacją miejską, międzymiastową, wynajętym samochodem, a nawet rowerem. Co prawda ja rowerem nie jeździłam nigdy i różne są opinie na temat komfortu jazdy rowerzystów po Gruzji, ponieważ no z różnych przyczyn, choćby tego, że praktycznie nie istnieją ścieżki rowerowe, chyba tylko w Batumi są jakieś. I jest to po prostu trochę niebezpieczne ze względu też na trochę inny styl jazdy samochodów kierowców po Gruzji. No i tak, no jeżdżą dynamiczniej niż na przykład my.
Odważnie jeżdżą?
Tak.
A co z marszrutkami? Bo wiem, że też funkcjonują.
Tak, oczywiście. Marszrutki są też takim środkiem transportu, który jak najbardziej można z niego korzystać i one są absolutnie praktycznie wszędzie. Jedyny minus marszrutek jest taki, że nigdy nie wiadomo, o której odjadą, bo odjeżdżają wtedy, kiedy się zapełnią.
Ile kosztuje taka podróż, przemieszczanie się?
A to zależy. Pociągiem podróż przez cały kraj kosztuje 20 lari, to jest jakieś 45 zł dzisiaj.
I cały kraj możemy wtedy przejechać?
Tak. No, cały kraj ma 400 tam kilometrów, jeżeli chodzi o tę linię akurat kolejową. Jest Tbilisi-Batumi. Jeżeli chodzi o marszrutkę, no to jest bardzo podobny koszt.
A jestem ciekawa, czy próbowałaś autostopa w Gruzji?
Ja ze 3 razy jeździłam po Gruzji autostopem, natomiast to, co powiem, pewnie wiele osób się ze mną nie zgodzi. Natomiast jeżeli dziewczyny jeżdżą same autostopem po Gruzji, to może być to niebezpieczne.
Przemieszczając się po Gruzji, czy to z jednego końca na drugi, czy też taksówkami, czy marszrutkami, no można zgłodnieć. I co <laughs> wtedy w tej Gruzji zjeść?
Gruzja słynie z kuchni, która faktycznie dla większości ludzi jest jedną z najlepszych kuchni na świecie. I faktycznie jest bardzo wiele możliwości do tego, żeby coś zjeść. I tu dobra wiadomość, również wegetarianie i weganie mają co jeść w Gruzji. To jest świetna wiadomość, ponieważ długi czas istniało takie przekonanie, że w Gruzji je się głównie mięso, czyli słynne szaszłyki bądź słynne chinkali, czyli te takie pierożki z rosołem i mięsem w środku. I że no wegetarianie to tak za specjalnie to nie mają co jeść. Nieprawda. Wegetarianie, ja sama jestem wegetarianką, właściwie jest szeroki wachlarz różnych produktów, które można spożywać.
A jakie są twoje ulubione?
Ja chyba najbardziej, jeżeli chodzi o gruzińską kuchnię, to lubię lobio. Lobio to jest taka gęsta zupa z fasoli, coś podobnego do naszej fasolki po bretońsku, tylko że bez mięsa, za to z orzechami. I no jest to jedno chyba z moich ulubionych dań gruzińskich, bardzo polecam. Takie rzeczywiście pożywne, bardzo dobre. Oprócz tego jestem fanką dżondżoli. To są kiszone owoce, liście kłokoczki. I to jest właśnie, kłokoczka to jest roślina, którą się kisi, zrywa i kisi.
Co to jest kłokoczka?
W Polsce też rośnie, natomiast w Polsce nie spotkałam się nigdy, żeby ktoś ją kisił. Być może teraz już tak, gdzieś tam się spotyka, ale nie widziałam nigdy. Natomiast jest bardzo wiele innych kiszonych produktów. Kisi się czosnek, kisi się pomidory, no oczywiście kisi się ogórki, kapustę różnego rodzaju. Bardzo wiele tego typu rzeczy jest. Ja bardzo też lubię szpinak z orzechami. To się nazywa pchali.
I to też jest gruzińskie danie właśnie?
Tak, to jest też gruzińskie danie, to jest jedna z takich zimnych przystawek, które się pojawiają na stołach gruzińskich. No i oczywiście tradycyjne gruzińskie danie, czyli chaczapuri w różnych odmianach, w zależności od regionu. Każdy region chwali się swoim chaczapuri.
A jakbyś mogła przybliżyć naszym widzom, czym jest chaczapuri?
Chaczapuri to jest chleb Z serem. To jest, no, bardzo często jest to porównywane do pizzy, ale to nie jest pizza, to jest po prostu chleb z serem. Z serem bardzo często sulguni. Sulguni to jest jeden z najlepszych serów gruzińskich, no przynajmniej z mojej perspektywy, ponieważ to jest ser, który nie jest ani za słony, taki troszeczkę przypominający naszą mozzarellę. I jest to ser, który rzeczywiście, no jest, trzeba pojechać do Gruzji, żeby go spróbować.
Czy w Gruzji są popularne desery?
Gruzini mają desery, natomiast czy ja kiedykolwiek zamawiałam jakiś deser w restauracji, nie przypominam sobie, oprócz lodów. Natomiast no, mają goźniaki. Goźniaki to są orzechy, które, to jest taka potrawa noworoczna, którą się robi właśnie na Nowy Rok. One są z miodem i to wychodzi takie chude ciasto orzechowe. Bardzo często też jest spotykana baklawa. No to są wpływy wschodnie oczywiście, więc też można baklawę spróbować. Gruzini uwielbiają torty
O proszę.
wszelkiej maści.
Czyli można też je dostać w restauracji, nie tylko z okazji urodzin.
Tak. Nie, absolutnie. Tort w ogóle jest taką wręcz symboliczną i ważną kwestią. Jakby każda uroczystość, niezależnie od tego, czy to jest uroczystość domowa, czy jest to uroczystość oficjalna, właściwie zawsze kończy się albo zaczyna tortem. Bardzo dużym. Torty są zamawiane, rzeczywiście są takie w różnych kształtach, więc można sobie zamówić tort miś. No, u nas teraz też się robi takie rzeczy, ale tam są faktycznie takie no, duże, ciekawe, interesujące torty. I co jest interesujące jeszcze, jeżeli chodzi o te torty, to mianowicie to, że one są mało słodkie.
Ile pieniędzy trzeba mieć, żeby się stołować w Gruzji?
W Gruzji, jeżeli chodzi o restaurację, jest troszeczkę taniej niż w Polsce, więc na taki posiłek, który składa się... Bardzo rzadko w Gruzji je się zupy, więc tam nie ma czegoś takiego jak pierwsze danie i drugie danie. Po prostu jest jedno wielkie danie, czy nawet składające się z kilku porcji różnych potraw. I myślę, że tak, żeby się najeść i pójść do restauracji, myślę, że 25 lari to jest około 40 zł.
I to jest taki obiad cały, powiedzmy, z tych kilku dań.
Tak, i to jest tam, możemy sobie zamówić. Zresztą też w Gruzji nie ma czegoś takiego, że jak się przychodzi do restauracji, przychodzi się grupą, to jakby nie zamawia się porcji dla siebie. Porcje zamawia się na stół, czyli zamawiamy chaczapuri, zamawiamy szaszłyk, zamawiamy pchali właśnie, czyli te takie zimne przystawki. Zamawiamy jakieś coś kiszonego do tego wszystkiego, do tego jeszcze zamawiamy właśnie jakiś chleb bądź ostri, to jest gulasz, albo jeszcze jakiekolwiek inne potrawy, które nam przyjdą do głowy. I one stoją po prostu na stole i wszyscy z tego jemy. To nie jest tak, że ja sobie zamówię chaczapuri i sama je zjem, bo <laughs> tak w Gruzji się nie robi. W Gruzji właśnie siada się do stołu, który jest zastawiony dla wszystkich.
To dzielenie się to też są chyba trochę wpływy wschodnie.
Nie wiem, czy wpływy wschodnie, natomiast w Gruzji rzeczywiście jest tak, że ludzie się dzielą i potrafią się dzielić.
Nie tylko przy stole.
Nie tylko przy stole, tak.
Do Gruzji zazwyczaj z Polski przylatujemy na kilka dni. Pytanie, gdzie najlepiej się zatrzymać, gdzie przenocować?
Gruzja ma bardzo rozwiniętą sieć hotelowo, guesthouse'owo, hostelową, więc jeżeli chodzi w ogóle o miejsca noclegowe, to nie ma najmniejszego problemu, żeby zatrzymać się gdziekolwiek. Działa doskonale Airbnb, działa doskonale Booking, więc można tą drogą.
Już na miejscu, czy lepiej wcześniej?
Można na miejscu, można wcześniej, więc to rzeczywiście jakby nigdy, nigdy dla takich osób, znaczy ja nie mówię o grupie, bo kiedy przyjeżdża wielka grupa, no to faktycznie trzeba troszeczkę wcześniej pomyśleć o tym, żeby znaleźć miejsca na przykład w jednym hotelu, w jednym guest house'ie. Natomiast kiedy przyjeżdżamy w pojedynkę, to z reguły nie jest to problem, aby gdzieś pójść, znaleźć ten nocleg albo nawet po prostu wejść do jakiegoś hostelu gdzieś tam po drodze i zapytać, czy coś zostało jeszcze, albo czy jest, czy guest house'u. Z reguły jest, z reguły się znajdzie, a jeżeli się nie znajdzie, to te osoby, które prowadzą daną instytucję, na pewno zorganizują nam nocleg gdzieś obok.
Czyli kolejny przejaw gruzińskiej gościnności.
Tak. I pomocy.
Ile kosztuje nocleg, na przykład w hostelu?
W hostelu nocleg kosztuje około 20-25 lari od osoby. No, mniej więcej 30 lari to jest taka stawka ze śniadaniem.
Mamy w Gruzji kilka dni. Co powinniśmy zobaczyć?
No w zależności od tego, gdzie lądujemy. Jeżeli lądujemy w Tbilisi, no to oczywiście musimy zobaczyć Tbilisi, bo Tbilisi jest jednym z najpiękniejszych w ogóle miejsc na świecie. Jeżeli chodzi o miejsce do życia, to ja myślę, że to jest idealne miejsce do życia, bo ja uwielbiam mieszkać w Tbilisi. I warto zobaczyć Tbilisi, poświęcić na to miasto na pewno cały dzień i na pewno cały wieczór, bo też jest, właściwie to jest miasto, które żyje 24 na 24, więc jest co robić przez cały czas. Tbilisi nocą wygląda zupełnie inaczej niż Tbilisi w ciągu dnia i jeżeli chcemy tylko zwiedzać, to możemy to robić 24 na dobę. Jeżeli chcemy chodzić po restauracjach, to możemy to robić również 24 na dobę. Jeżeli chcemy imprezować, to też możemy to praktycznie robić 24 na dobę.
I to wszystko w Tbilisi.
Wszystko w Tbilisi.
Rzadko się chyba zdarza, że miejsce, które jest idealne do zwiedzania pod kątem turystycznym, jest też miejscem idealnym do mieszkania.
Tbilisi jest dużym miastem, więc tam jest gdzie się schować, jest gdzie pójść, jest gdzie mieszkać, jest gdzie imprezować. Jakby no, ma takie płaszczyzny, w których rzeczywiście można to wszystko pogodzić.
A twoje ulubione miejsce w Tbilisi?
Moje ulubione miejsce w Tbilisi to jest jezioro Lisi. Jezioro Lisi są trzy takie zbiorniki wodne w Tbilisi. Jest jezioro Żółwie, jest właśnie jezioro Lisi oraz Morze Tbiliskie. I o ile Morze Tbiliskie jest To jest taki zbiornik retencyjny, który rzeczywiście wygląda jak morze, bo jest olbrzymi. To jezioro Lisi jest gdzieś tam tak troszeczkę, można powiedzieć, schowane. Trzeba tam dojechać, trzeba, no i tam można już spędzić cały taki dzień. I faktycznie można się przespacerować, jest tam dość dużo zieleni, jest to no, przyjemne miejsce po prostu. To jest chyba moje ulubione miejsce w Tbilisi. Jeżeli chodzi o takie, no może nie atrakcje turystyczne, ale takie miejsce, gdzie można po prostu posiedzieć i napić się dobrej kawy.
Są na pewno też w Tbilisi miejsca biletowane.
Tak.
Gdzie warto się wybrać?
Na pewno warto wjechać kolejką linową na twierdzę Narikała. I to jest pod pomnik Matki Gruzji. I to jest miejsce, i warto jechać i rano, i w nocy. Kiedy widać całe miasto oświetlone i w ogóle absolutnie zupełnie inaczej, zupełnie inny klimat jest tego wszystkiego. Więc warto na pewno to.
Ile kosztuje taki wjazd?
2,5 lara. Także to nie są jakieś wielkie pieniądze, a naprawdę atrakcja niesamowita, dlatego że też się widzi się Tbilisi z góry, przejeżdża się nad rzeką, co robi niesamowite wrażenie, nad rzeką Mtkwari, czyli rzeką Kurą. No, nazywamy ją Kurą dzisiaj. <laughs> Tak.
Skąd ta nazwa?
Ta nazwa to jest z języków tureckich, to znaczy po gruzińsku jest to rzeka Mtkwari, więc jakby tutaj nie ma żadnej dyskusji. Natomiast z języków tureckich kur oznacza chyba szybką rzekę, rwącą rzekę i to jest właśnie stamtąd, to jest jedno z też azerskich słów kur i tureckich.
Z Polski bezpośrednie loty są też do Kutaisi. Warto tam się zatrzymać?
Tak. No ja akurat nie jestem wielką fanką miasta, które nazywa się Kutaisi, natomiast Kutaisi ma przepiękne tereny dookoła. Są kaniony, jest kanion Martwili, kanion Kaste i to są miejsca, które rzeczywiście warto zobaczyć, ponieważ są unikatowe, absolutnie unikatowe.
Mam wrażenie, że Kutaisi, w ogóle cała Gruzja staje się powoli taką mekką dla aktywnych turystów, którzy lubią wypoczynek właśnie sportowy.
Aktywnym. Tak, dlatego że czy zimą, czy latem ten aktywny wypoczynek można uskuteczniać w tym kraju, dlatego że Gruzja ma świetne kurorty zimowe i to jest właśnie Gudauri oraz Bakuriani. Rozwija się również Mestia. Narciarze twierdzą, że stoki są doskonałe, więc myślę, że tak. Oprócz tego no jest oczywiście Kazbek, na który to jest no, góra oczywiście powyżej 5000, w związku z tym no, to już trzeba mieć zaprawę, żeby tam wejść. Natomiast są organizowane Są organizowane wejścia na Kazbek, bezpieczny Kazbek. Więc to, no, oczywiście jest mnóstwo szlaków górskich i to jest nie tylko Swanetia, nie tylko Tuszetia, ale również Bordżomi, o którym bardzo często zapominamy. Bordżomi jest takim regionem na południu Gruzji i to jest taki region niedaleko właśnie Wardzi, to jest jedno z takich miejsc, które też warto, to jest miasto skalne. I tam są trasy górskie, które są zalesione i są naprawdę przepiękne. Bardzo często też można tam pojeździć na konno bądź po prostu wchodzić. I tam są te trasy są troszeczkę łagodniejsze, wydaje mi się, niż w Mestii, tak.
Nie wiem, czy dobrze myślę, ale wydaje mi się, że Gruzja jest dobrym miejscem dla osób, które lubią taki różnorodny wypoczynek, bo z jednej strony mówi, że w Tbilisi można się pobawić na przykład, z drugiej strony za kilka dni, z racji, że Gruzja jest małym krajem, można dostać się właśnie w góry na trekking.
Tak. A potem jeszcze nad morzem.
Czyli trzy w jednym właściwie.
Tak, właściwie trzy w jednym. No, Gruzja też ma kilka stref klimatycznych, w związku z tym możemy się przemieszczać z wysokogórskiej, alpejskiej poprzez suchy klimat tbiliski i zatrzymać się w subtropikalnym Batumi, gdzie są pola herbaty, a w grudniu rosną mandarynki.
Mhm. O jakiej porze roku Gruzja jest najpiękniejsza?
Tak naprawdę z mojej perspektywy Gruzja jest najpiękniejsza jesienią, wrzesień, październik, kiedy jest winobranie. Wtedy są praktycznie wszystkie owoce, właściwie wszystko kapie sokiem winnym. Jeżdżą wielkie ciężarówki, które wiozą z winnic wino zerwane. No i zaczyna się wielkie święto wina tak naprawdę. Myślę, że ten wrzesień, przełom września, października to jest taki doskonały moment na odwiedzenie Gruzji. Nie jest już tak ciepło, ponieważ wtedy jest jakieś takie 25 stopni, a nie 35 i 40, jak to bywa latem. I no jest po prostu przyjemnie.
Wino gruzińskie jest smaczne, aczkolwiek w Polsce mało popularne. Gruzini piją je do jedzenia, do posiłków, czy raczej osobno przy spotkaniach?
To znaczy, <clears throat> wino gruzińskie jest bardzo popularne. W ogóle, jeżeli chodzi o wino, to wino pojawiło się w Gruzji. Tak twierdzą wszyscy Gruzini i nie mam powodu, żeby im nie wierzyć, ponieważ niedawno znaleziono dowód na to, że wino ma 8000 lat i było robione właśnie w kamforach w Gruzji. I nie wiem, czy w Polsce jest aż tak niepopularne, ponieważ można kupić wino gruzińskie, natomiast faktycznie ono jest trochę droższe niż wina europejskie.
Nie jest może tak powszechne.
Nie jest może tak powszechne, tak. Natomiast <clears throat> jak Gruzini piją wino? Gruzini nie piją wina w taki sposób, że nalewają sobie lampkę wina do kolacji i wypijają tę lampkę wina podczas kolacji. Gruzini zawsze, jeżeli piją wino, to piją to wino do jedzenia.
Z dużą ilością jedzenia. I kultura picia wina jest troszeczkę inna niż nam się to może wydawać. Właśnie nie ma czegoś takiego jak sączenie tego wina, tylko jest picie na tak zwaną komendę, czyli tamada, czyli wodzirej stołu, osoba, która wypowiada toasty. Mówi toast, po czym wszyscy biorą kielichy i wypijają wino do dna.
A ja się spotkałam też z piciem z rogu.
Róg jest bardzo popularny w Gruzji, picie z rogu właśnie, ponieważ są określone supry, rodzaje supr, czyli na przykład supra weselna, kiedy róg pojawia się zawsze i z tego rogu rozpoczyna pić tamada. Do takiego rogu wchodzą 3-4 kieliszki wina, czasem 2, w zależności od wielkości tego rogu. Niektórzy twierdzą, że są takie rogi, które mają po 2 litry i z rogiem jest taki problem, że rogu nie wolno położyć, odstawić, ponieważ się wyleje, on nie stoi, tak? Więc trzeba to wszystko wypić naraz. Więc tamada musi mieć potężną głowę.
Sprytne. <laughs>
Potężną głowę i ten róg jest potem przekazywany dalej, więc kto chce, to się nazywa alawerdi, przekazanie toastu. I osoba, której tamada zezwala na powiedzenie kolejnego toastu, oczywiście mówi ten toast i wypija róg wina.
Ale jest jeszcze jeden bardzo popularny w Gruzji alkohol, mianowicie czacza.
Ho, tak. Nie.
Czym jest czacza?
<laughs>
Ja wiem, że jest bardzo mocna i jest popularna, jest wręcz napojem narodowym.
Myślę, że bardziej jednak wino jest napojem narodowym Gruzinów, natomiast czacze, no czacze też robi się z wina. Czacza to jest w ogóle ten, bo wino, które robi się w kwewri, czyli w tej zakopanej w ziemi amforze, powstaje na bazie właśnie winogron, które są wrzucane razem z szypułkami, z pestkami, ze wszystkim do środka. To pracuje w momencie, kiedy to już odstoi swoje na to, żeby móc z tego rozpocząć produkcję wina, wyciąga się ten miąższ i z tego i on się nazywa czacza, i z niego powstaje właśnie czacza, czyli 60, 70, 50% alkohol.
Czyli to jest taki bimber po prostu.
To jest taki, tak, to jest taki bimber.
I w jakich sytuacjach go się pije w Gruzji?
Gruzini żartują, że jeżeli nie zacznie się dnia od czaczy, no to dzień jest stracony. To są oczywiście żarty, no bo jeżeli byśmy zaczynali <laughs> codziennie od 50 gramów 60% alkoholu, to nic nie bylibyśmy w stanie zrobić. Natomiast turyści bardzo często rozpoczynają dzień od czaczy, no bo bardzo często też się mówi, czym się zatrułeś, tym się lecz, więc o poranku na klinika właśnie czacza <laughs> doskonale się sprawdza. Ja nie jestem wielką fanką akurat tego alkoholu, bo jest trochę mocny. Wolę wino zdecydowanie. Natomiast kiedy piją czaczę, czacza jest też Czacza albo araki, czyli wódka robiona z różnego rodzaju też owoców, jest bardzo częstym takim alkoholem, który pojawia się w górach, ponieważ no, tam wina nie ma, wódka jest dużo bardziej dostępna i jakby łatwiejsza do zrobienia, więc no, tam pije się częściej wódkę. Natomiast jeżeli chodzi o suprę gruzińską, to zawsze jest wino. To jest ta czacza, ona się pojawia, natomiast wino to jest wino, wtedy się nie miesza. Jest albo jedno, albo drugie.
Czego Ci życzyć jeszcze w kontekście tej Gruzji?
Wytrwałości myślę. Wytrwałości.
Potrzebna jest do jej poznawania?
Tak, jest potrzebna, dlatego że, no i cierpliwości jeszcze trochę też, bo mamy pewne różnice kulturowe, do których się trzeba przyzwyczajać i faktycznie no jakby czasem cierpliwość jest potrzebna.
To tego właśnie Ci życzę i odkrywaj Gruzję wciąż na nowo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dzięki również.
Dzięki.
Dzięki.
Dziękuję.
Jeśli zafascynowały Was opowieści Stasi o gruzińskiej gościnności, zostawcie kciuka w górę pod tym filmem, wracajcie na nasz kanał, subskrybujcie go, klikając tutaj w to kółeczko.